To był mój pierwszy raz, kiedy pojechałem do lekarza i do domu jego żony na sprzątanie. Pełna dekompresja i załamanie. Myślałam, że tym razem będzie łatwo. Byłem zszokowany w chwili, gdy wszedłem.
Łazienka jest popłamiona i pożółkła. Koniec z zmaganiem się z pędzlem. Jest to substancja alkaliczna. Nie tylko może być trudne do czyszczenia, jeśli jest do niego przymocowany. Z biegiem czasu rozmnaża się duża liczba bakterii. Podstawa toalety pokryta pleśnią. Czarny i śmierdzący. Jest to pożywka dla rozwoju pleśni. Przypadkowo. Już się rozmnożyły i rozprzestrzeniły. Rozprowadź w każdym zakątku łazienki. Lien Yuan leży na ręczniku ze szczoteczką do zębów na zlewie. Nikt nie jest odporny. Używaj tej szczoteczki do zębów i ręcznika codziennie. Z biegiem czasu będzie to powodować duże problemy. Tych pleśni nie da się całkowicie usunąć czystą wodą. Pozostała pleśń będzie się ponownie szybko rozmnażać.
Po prostu spryskaj w ten sposób. Po prostu weź ręcznik i wytrzyj go. Widziałeś to? To takie proste. Wystarczy spryskać i wytrzeć.
Na początku myślałem, że to podróbka. Nie spodziewałem się, że to prawda. Tę rzecz. Żałuję, że nie poleciłem ci tego wcześniej. Zaopatrzyłem się w jeszcze kilka butelek na tę okazję. To już mój piąty zakup. Kiedy to kupiłem? Tylko dlatego, że nigdy z niego nie korzystałem. Ten środek do czyszczenia łazienki. Naprawdę nie mogę przestać go używać. Tak oszczędzający pracę i wygodny. Nie muszę sprzątać łazienki przez pół miesiąca. Jest to formuła przyjazna dla środowiska. Nie musisz martwić się o składniki chemiczne. Jest super bezpieczny w użyciu. Musisz spróbować.
Ten środek do czyszczenia łazienki. Niezależnie od tego, czy jest to brud z płytek, rdza ze stali nierdzewnej, albo znak wodny na szkle w łazience, nie niszczy powierzchni przedmiotu. Przyjazna dla środowiska formuła, bezzapachowa. Spójrz na ten efekt. Jesteśmy bezpośrednią sprzedażą fabryczną. Dzisiejsze promocje producenta. Kup to teraz z powrotem. Pozwala nie tylko wypróbować pudełko. Towar możesz także zwrócić w ciągu 7 dni bez podania przyczyny.
Spójrzmy. Sprawdź, czy to skala garnkowa. To wszystko. Niektórzy w to nie wierzą. Powiedzmy, że to sos sojowy i mąka. Zauważyłem, że wiele osób myje tylko wnętrze garnka.
Spójrz. To jest pokaz sprzedawcy. UPS, kupiłem i wypróbowałem. To jest pokaz kupujących. Wygląda ok. Spróbujmy. Wow, mój Boże. To jest niesamowite.
Przed zakupem myślałam, że to efekt specjalny. Dopiero gdy go dostałem, zdałem sobie sprawę, jak bardzo jest przydatny. Widzisz, po prostu wytrzyj to w ten sposób. To jest czyste. Jak mogę to tak czysto wytrzeć?